Banan i ser.
Dzieci, zgadnijcie, kto do nas przyjedzie. Dzisiaj.
Święty Mikołaj!
Nie, lepiej.
To może stolarz?
Czemu stolarz miałby...
A może policjant?
Co? Nie!
A może taki dziwny kot bez włosów, który najpierw robi...
Przestań!
Dzisiaj przyjedzie do nas w odwiedziny słynny śpiewający duet Banan i Ser!
Super! Ekstra!
Tak? Kto by chciał ich firmową czapkę?
Co to za hałasy? Ja tu próbuję spać! O nie!
Tak!
Czemu zakładacie bananowe i serowe czapki?
Bo oni przyjdą nam zaśpiewać tu. Dzisiaj, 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 dzisiaj.
Wow! Banan i Ser mają wśród nas super fana! Kto z was chce posłuchać ich najnowszej przesłodkiej piosenki?
My mamy kucyka, który utyka, mizerota z niego jest. Na śniadanie damy mu sadzone, a do tego bekon, no i cześć.
Muszę się stąd wydostać! O nie! W filmach to zawsze działa! Dalej wietrze! Zabierz mnie daleko od tego miejsca! O, hej filmy, wielkie dzięki! To nie wygląda dobrze.
Spadłeś właśnie z nieba?
Tak, bo dwoje przeuroczych piosenkarzy śpiewających o warzywkach zjawi się tu lada moment! Będą piosenki o kwiatkach i szczeniaczkach, ble! Wy jesteście w miarę ogarnięci! Jak sobie z tym radzicie?
Po prostu wyobrażam sobie, że to plastelina, którą wgniatam w ziemię i już mi lepiej.
Ja wyobrażę sobie, że trzymają pająki. A ja bardzo lubię pająki. Wtedy poczuję się o wiele lepiej.
Ja tak nie umiem! No i ciągle nie udaje mi się stąd uciec!
To spróbuj wymyślić coś, żeby się tu nie pojawili.
O, ja stąd nie wyjdę, ale może zrobię coś, żeby oni tutaj nie weszli! Gwen, przytulę cię!
Będziesz tego bardzo, ale to bardzo żałował.
Zero czułości, luzik! Muszę obmyślić plan.
Oni tylko zaśpiewają kilka piosenek. Jakoś to wytrzymasz.
Tak. Po prostu udawaj, że to zły sen, którego z jakiegoś dziwnego powodu nie lubisz.
Nikt nie lubi złych snów! I wy może to wytrzymacie, ale ja nie! O, wy nie rozumiecie!
No ale czego?
Niczego! Tu nie ma czego rozumieć! Śmieszne, co? Bum! Oni po prostu nie mają pojęcia o tym, że banan i ser to moi... Banan i ser to moi rodzice! Okej? Już powiedziałem. Jak reszta dzieciaków dowie się, że to moi rodzice, to będą chcieli się przyjaźnić i przychodzić do mnie do domu i u mnie spać i zjedzą mi moje płatki! W życiu! Ten koncert się tutaj nie odbędzie! <laughs> Mam już plan, jak ich zatrzymać! Chodźcie!
Wow, on na serio nie lubi tego duetu.
Nie słyszałeś, jak śpiewają? To jakby ktoś zapakował cukierki, tęcze i szczeniaczki i wypuścił to wszystko naraz na scenę.
<laughs> Byłem na ich koncercie. To o wiele za dużo przymusowej radości naraz. Po tym po prostu wszystko wydaje się rozczarowaniem.
Żółwik.
Psst.
Gwen, na pewno dasz radę wyciągnąć szefa z gabinetu?
Spokojnie, dam radę. A teraz już idźcie. Nie chcecie tego oglądać. Ach, jutro nie będę się za to lubić. Hej, szefie!
Tak, Gwen? Co mogę dla ciebie... O, coś ty zrobiła!
<laughs> Utknęłam w wiaderku.
Dobrze, zobaczmy. Może uda się... A, nie.
Tuba zmieniająca głos. Okej, raz, raz, nie. Raz, raz, szef, to ja! Wow, to serio działa!
Idealnie! Dzwonimy!
Halo, z tej strony ser.
Tak, halo, tutaj szef, duży dorosły nauczyciel.
Nieźle, Noa.
Niestety musimy odwołać dzisiejszy koncert, więc...
O nie, dlaczego?
Ale czemu?
Po prostu coś wymyśl!
No bo... Ponieważ wszystkie dzieci z przedszkola dostały dziś ospy. Dokładnie, wszyscy zarażamy.
Oj, to wszystko? Banan i ja mieliśmy ospę już 2 razy. Przyjedziemy.
Znaczy różyczkę.
Z głowy.
Odrę?
Zaszczepieni.
Alergię?
Nie mamy.
To do zobaczenia. Prawie. Hej, o co ci chodzi? To tylko owoc i nabiał.
O co? Żaden problem. Problem? <laughs> Najmniejszy! Zero problemu!
Dobra, hej! Plan A nie wypalił, ale my się jeszcze nie poddamy. Co idzie po A?
B. B idzie po A.
Jak możesz nie wiedzieć?
Ha! Komu potrzebny ten blablabet? Mam już nowy plan.
Chodzi ci o alfabet.
Nieważne! Zrobimy tak. Musimy po prostu opóźnić przyjazd tego zespołu aż do czwartej. O tak!
Opóźnić ich? Jakimś dinozaurem?
No przecież nie takim prawdziwym dinozaurem. Nikt ich jeszcze nie wytresował. Co ty? Trzeba zrobić tak, żeby przyjechali, gdy już zostaniemy odebrani.
Wpadłem na pomysł, ale potrzebujemy gabinetu szefa.
Czemu mam wrażenie, że znowu zrobię coś, czego będę się wstydzić? Moje życie jest trudne. Szefie!
Czemu ty ciągle to robisz?
Podłączyłem ich auto do miejskiego systemu śledzenia. Patrz, teraz ich widzimy.
Super! Hej, a potrafisz zmienić kilka świateł na czerwone?
Ha! Bułka z masłem.
Teraz będą stać na każdym skrzyżowaniu! Miałeś ich spowolnić!
Staram się, są zbyt szybcy! Gdybym tylko dał radę zmienić...
Halo, policja?
Co ty robisz?
Chcę zgłosić kradzież bananowego samochodu. Opisać go? Jasne! To samochód w kształcie banana.
Prawo jazdy i dowód rejestracyjny.
Mówiłam, że zapaliło się czerwone.
To wy jesteście Banan i ser?
Tak, panie policjancie, to my i jedziemy na koncert.
Obawiam się, że muszę wypisać wam duży mandat. Za to, że jesteście super! Mogę prosić was o autografy? Moje dzieci was uwielbiają.
Naprawdę się cieszymy.
Nie pozwolę, żebyście spóźnili się na koncert! Za mną!
No to nic z tego nie wyszło. Teraz jadą z policyjną eskortą.
To jeszcze nie koniec! Być może i tu dojadą, ale na pewno tu nie wejdą. To ich zatrzyma! A, biegiem!
Dzieci! Jechaliśmy na syrenie przez kilka czerwonych świateł i się udało! Przed wami Banan i ser!
Nie wierzę, to chyba jakiś kiepski żart!
Bardzo dziękuję, że przyjechaliście. Waszej muzyki nie lubię, ale dopóki tutaj jesteście, nie muszę zajmować się dziećmi. I to lubię.
Dzisiaj mamy dla was coś specjalnego. Przyjechaliśmy zagrać wam naszą nową piosenkę.
Nie, błagam, tylko nie ta nowa!
Piosenka, którą zaśpiewamy, jest o kimś, kto jest nam bardzo, bardzo bliski.
<laughs> I może wam wszystkim również.
Niegrzeczny bywał ten nasz syn, lecz nigdy źle nam nie było z nim. To nasz słodziak, misio nasz, kolega bliski wasz.
Przestań! Nie słyszymy piosenki!
Wybaczcie, nie mogę przestać! Tak się cieszę, że mamy Tu banana i ser! Ja ich...
Lubi gilgotki ten nasz ptyś, ma zielony super fryz. On tutaj jest, obok nas, kolega bliski wasz.
Udało się! Naprawdę dałem radę!
Wracamy do domku, skarbie. Idź po swoje rzeczy, a my czekamy w samochodzie.
Skarbie?
To twoi rodzice? Mogę przyjść się pobawić? Lubimy piżama party?
Jakie masz w domu płatki?
A czy mogę potrzymać cię za rękę?
Twoja mama przytuli mnie na dobranoc?
Mamo, tato, szybko! Odpalajcie banana! Już, jazda!
Dzieci, wracać tu!